Cześć bliźnięta, witajcie na moim kanale. Bardzo dziękuję, że tutaj jesteście. Kochani, yy, dziękuję za Waszą cierpliwość. <laughs> Już jestem, już wr- wróciłam yy, po dwóch remontach, po dwóch chorobach. Kochani, już wróciłam na graty yy, i działam, działam. Zatem, kochani, yy, proponuję Wam dzisiaj taką jakby dwutygodniówkę, wiecie, od dwunastego do dwudziestego trzeciego kwietnia, yy, czyli tydzień piętnasty i szesnasty. Co? Talie są dwie, główna, dopowiadająca, przetasowane. Już na Was tutaj czekają, moje kochane bliźnięta. I zaraz sobie zobaczymy, jaka jest energia główna <clears throat> dla Was. E, co idzie do przeszłości, bądź co z przeszłości może na Was wpływać. Zobaczymy, jak Wy się z tym wszystkim macie, co jest w Waszych głowach. Zobaczymy, co przyniesie najbliższa przyszłość, związki dla związkowców, dla singli, niespodzianka, praca i finanse. Tak. Bardzo Wam dziękuję, kochani, że tutaj jesteście. Dziękuję za wszystkie lajki, komentarze, subskrypcje i że wracacie do mnie. Bardzo mi miło. Dobra, kochani, zaczynamy. Poproszę energię główną dla bliźniąt na tydzień piętnasty i szesnasty. Od dwunastego do dwudziestego trzeciego kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Bliźnięta, energia główna to... Energia główna dla bliźniąt to... Proszę, wasza energia też zresztą. Osiem buław. Słuchajcie, komunikacja, wszelaka komunikacja. <laughs> Ale też podróż. Um, mhm. O, zobaczmy, tutaj mamy siedem mieczy. Kochane bliźnięta, myślę, że będziecie w... Yy, przepraszam, trzęsie to się. Myślę, że będziecie się komunikować z jakimś pośrednikiem w waszej sprawie. No i tyle. <laughs> Co to będzie za sprawa? Yy, Wy pewnie wiecie, czy to jest coś, jakiś plan macie yy, dotyczący yy, pomnażania majątku. Tak może być. Kupno lub czegoś, sprzedaż, też tak może być. Ale generalnie, słuchajcie, ta ósemka buław mówi o tym, że będzie się dużo działo, że będzie dużo maili do Was przychodziło, że będzie dużo telefonów, słuchajcie, że będzie ten kontakt z, inny, z innymi, prawdopodobnie z jakimś, słuchajcie, pośrednikiem, z osobą, która może pracuje w banku, bądź, słuchajcie, jest jakimś tam, nie wiem, agentem yy, nieruchomości, tak może być. Generalnie będzie bardzo busy, będzie bardzo dużo się działo, słuchajcie, w ciągu tych dwóch tygodni. <coughs> Przepraszam.
Będzie bardzo dynamicznie, jak ja to zawsze mówię, ale jest to dobra energia. To jest taka energia, słuchajcie, wyszukiwania dla nas najlepszej informacji, której my potrzebujemy, żeby móc iść naprzód. Może tak będzie, że jakiś bliźniak będzie robił jakiś research na temat kogoś, czegoś, słuchajcie, jakiejś sytuacji yy, i będzie to Wam, słuchajcie, zaprzątać głowę. Tutaj przy tym, przy tej siódemce mieczy yy, yy, to też, słuchajcie, chodzi o rozwój yy, duchowy, o, o ezoterykę taką, słuchajcie, pojętą, taką szeroko pojętą. Także może być, że jakiś bliźniak będzie się właśnie tym też zajmował. Jest okej. Zatem, kochani, coś do przyszłości, bądź co z przeszłości może na Was wpływać. Kochane bliźnięta. Coś do przeszłości, bądź co z przeszłości może na Was wpływać. <clears throat> Mhm. Słuchajcie, Królowa Kielichów e, idzie do przeszłości, bądź na Was wpływa. Zobacz, zobaczcie tutaj wieża, e, czyli jakaś zmiana. Generalnie ja myślę, że idzie do przyszłości jakaś taka może niemoc. <coughs> Przepraszam, wybaczcie. Może bliźniak szukał informacji, e, szukał rady, był bardzo emocjonalny. No i słuchajcie, teraz to idzie do przyszłości. W sensie już odchodzimy od tego, od tych, tych emocji, które zawsze idą tutaj, słuchajcie, z Królową Kielichów. Ale słuchajcie, Królowa Kielichów to jest, yy, to jest dobra energia. To jest, słuchajcie, energia tej naszej drugiej połówki. Także może było, że może coś takiego było, że bliźniak się ze swoją drugą połówką pokłócił, może, słuchajcie, jakieś tam były scysje między wami, ale yy, geny, też myślę, słuchajcie, ta wieża tutaj, o, patrzę na nią tutaj, ta wieża tutaj, słuchajcie, może mówić o tym, że jakiś remont był uskuteczniany, że bliźnięta robiły jakiś remont, przechodziły przez jakieś zmiany w domu i generalnie już jest po tym remoncie, to idzie do przyszłości. Bądź jakieś takie, słuchajcie, mm, zmiana zdania, może bliźniak się rozmyślił, może ktoś tam z bliźniakiem się rozmyślił i słuchajcie, i wy ruszacie do przodu. Jest okej. Zatem, bliźnięta, co jest w waszych głowach, jak wy się z tym macie? Co jest w waszych głowach, jak wy się z tym macie? Moi kochani. Uhuhu, dziesiątka pentakli, fajnie, spoko. Jest okej, wy myślicie o domu y, rodzinnym, bądź słuchajcie, o koło fortuny, y, bądź y, biznesie rodzinnym. Coś jest, słuchajcie, na rzeczy, coś jest w tej, w tej, w tej, w tej przestrzeni y, wielopokoleniowej, że tak powiem. Po prostu myślicie, słuchajcie, bliźnięta, o rodzinie swojej. Myślę, że może ktoś z Was uskutecznia. O, remont, znowu przyszedł mi remont. Może myślicie, może coś udoskonalacie w domu. I generalnie tutaj, słuchajcie, też tak mogło być, że pojechaliście w odwiedziny do, do rodziny i nadal jesteście może pod wpływem, słuchajcie, no tak, rzeczywiście święta były. Może jesteście, słuchajcie, pod wpływem tych wszystkich informacji, które tam Wam babcia powiedziała, dziadek i ciocia. Ale generalnie fajnie, słuchajcie, niczego Wam nie brakuje. Przy tej dziesiątce pentakli niczego nie, nam nie brakuje. Yy, mamy dom, yy, mamy dach nad głową. Yy, też tak może być, że jakiś bliźniak zakończa jakiś etap w swoim życiu zawodowym i nad tym się zastanawiacie. Może jakaś emerytura, może ktoś kończy jakiś projekt. E, projekt, myślę, że taki, słuchajcie, związany z domem. <laughs> Znowu ten remont mi przyszedł do głowy. Ale generalnie e, działacie w tej, w tej sferze domowej, słuchajcie. Fajnie, jest okej. E, zatem, co przyniesie, co przyniesie najbliższa przyszłość dla bliźniąt? To może być kolejny tydzień, nawet już, gdzie nam się to zmanifestuje. Najbliższa przyszłość dla bliźniaka. To też jest takie przebywanie w domu, wiecie? Ta dziesiątka pentakli. Oj, zobaczcie, wyskoczyło mi cztery buławy. <laughs> Wspaniale, super. Słuchajcie, e, cztery buławy. Mm-hmm. O, król mieczy. Słuchajcie, podejmowanie decyzji związanych z naszym domem, domostwem, z naszą sferą, st, sferą? Strefą bezpieczeństwa. Ta czwórka buław to jest to, to miejsce, gdzie my się dobrze czujemy. I to jest albo dom, albo słuchajcie, jakaś taka sytuacja z jakąś drugą osobą, gdzie my się dobrze czujemy w ich towarzystwie i ym, myślę, że coś może wyjść na tej, w tej przestrzeni, słuchajcie, tej stabilizacji naszej. My niczym ten król mieczy będziemy podejmować decyzje związane właśnie z tym, z tą naszą stabilizacją. Jest spoko, jest fajnie, jest dobrze. Cztery buławy, widzicie, te panie tutaj świętują. Dopowiedzmy sobie, dopowiedzmy sobie. Praca w domu, koło domu, z domu, może ktoś z Was pracuje z domu, słuchajcie. To jest taka właśnie energia. Poproszę trzy karty, dziesięć mieczy. Słuchajcie, jakieś rozjaśnienie Wam przyjdzie w tej sytuacji Waszej domowej, bądź słuchajcie, tam gdzie jest ta stabilizacja Wasza, przyjdzie rozjaśnienie, przyjdzie jakaś informacja właśnie pewnie z tą ósemką buław i będziecie wiedzieli, na czym jesteście, na czym stoicie. Pięć mieczy, o, pięć buław, zobaczcie, powiedziałam mieczy.
Może tak być, że jakiś bliźniak zaniemógł i już się czuje lepiej, bądź będzie się czuł lepiej. Mhm. Sześć pentakli, będzie na wasze. <coughs> Cesarz, nie, nie, nie cesarz. Papież, papież, słuchajcie, no rzeczywiście, słuchajcie, jakieś rzeczy związane z domem, z rodziną, z taką energią tradycyjną. Papież to jest, słuchajcie, rodzina, to jest dbanie o rodzinę, także myślę, że bliźniak będzie się zajmował y, sprawami rodzinnymi w najbliższej przyszłości. Y, I tu mamy ten pentakle, także myślę, że będziecie coś, do, będziecie coś y, dokańczać, coś związa- związane z domem. Też tak może być, słuchajcie, że mm, przychodzi, przyjdzie do Was jakie, jakaś dodatkowa kasa, jakiś dodatkowy fund, jakieś dodatkowe fundusze, słuchajcie, które będziecie tutaj, słuchajcie, wydawać. Ale też tak może być, kochani, że Wy będziecie się dzielić swoim czasem, z pieniędzmi, słuchajcie, z innymi. I to będzie wspaniałe. Ale generalnie właśnie po takim jakimś czasie, takiego zastanawiania się i, i to, to też jest, słuchajcie, ta piątka buław to też jest remont. <laughs> To też jest remont, to też jest zmiana, to jest też właśnie, słuchajcie, robienie e, czegoś koło domu i dla domu. I generalnie właśnie widzę, że to będzie pomyślnie Wam się tam układać, wiecie? Te Wasze wszelkie akcje związane z, z domem, z budowaniem stabilizacji. No, dobrze, super, fajne karty. Dobra, bliźnięta związkowcy, co tam u Was? Co tam w związkach? Co tam w związkach? Jest świeczuszka? Nie ma świeczuszki. Jak to? Poczekajcie, kochani. Au, świeczuszka musi być. Przecież jak to nie ma świeczki? Przepraszam, kochani. Przepraszam, świeczka powinna być widoczna. Ja tak lubię. O, jest świeczka? Jest, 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 spoko. Dobra. To tu związki, co tam u Was? Zwią- bliźnięta w związkach, co tam u Was, kochani, działacie razem? Co tutaj mamy? Związki dla związkowców. Ła, super, pełnia szczęścia w związku, bliźnięta, wspaniale. Rzeczywiście będziecie razem z... Kurczę, zobaczcie, dziesięć pentakli, dziesięć kielichów i tutaj mieliśmy dziesięć mieczy, dziesiątka, słuchajcie, bliźnięta, coś zakończacie, coś robicie. Coś zakończacie, coś robicie związanego z domem. Kupno, sprzedaż, naprawa, jakaś modyfikacja. Mhm. Ze swoją drugą połówką będziecie, słuchajcie, działać yy, właśnie na tym polu tej, tej waszej stabilizacji. Fajnie, dobrze, super, kochani, dziesiątka kielichów, ba, super energia. Yy, bliźnięta, bliźnięta single, co tam u Was, kochani? Bliźnięta single, bliźnięta bez, połów, bez połówki, co tam u Was, kochani?
Co tam u bliźniąt? <coughs> Przepraszam. Bliźnięta single. Ojejku, jakiś brak, słuchajcie. Zimno też jest Wam, <laughs> kochani. Jakieś zamrożenie, słuchajcie, zamrożenie jakiejś kasy. Kochane moje bliźnięta, no nie widzę tu miłości. Tutaj widzę, że może jakiś bliźniak odejdzie od kogoś, bądź od jakiejś sytuacji, bądź ktoś um, odejdzie od bliźniaka. Też tak może być. Tu jest jakiś, słuchajcie, przesyt emocjonalny. Przy tej ósemce kielichów to zawsze mówimy, a rzucam to, odchodzę. Odchodzę. Ale czasami tak jest, że rzeczywiście odchodzimy, także może bliźniak tutaj rzeczywiście odszedł, bądź szykuje, żebyś odejść. Słuchajcie, bo tu jest brak. Brak miłych uczuć, brak y, czegokolwiek. Skoro czytamy na związki, to znaczy, że yy, bliźniak, singiel jeszcze będzie singlem przez te kolejne dwa tygodnie, <laughs> tak to powiem. Yy, tu jest coś, słuchajcie, zamrożone dla Was. Tu jest coś zamrożone. To jest jedna sprawa, dobra? Taka, że jest coś zamrożone i że wy odchodzicie od tej sytuacji takiej, która Wam nie służy, że nie wiem, nie chcecie się tam angażować w nic. To jest jedna sprawa. Druga sprawa jest taka, i ja pójdę za tym ciosem, kochani, bo myślę, że to jest to, że zaraz sobie dopowiemy zresztą, że bliźniak single, single ma dziewięć mieczy, ma już dosyć czegoś, prawdopodobnie bycia samemu i otwiera się na innych. Co? Paź kielichów. Super. Tak, kochani, ja właśnie myślę, że to jest to. Ach, kochankowie, jest, jest ok, kochani. I dziewięć pentakli, zadowolenie. Eee, zadowolenie. Kochani, single, tak, idziemy tą inną, tą drugą stroną tej energii, a druga strona tej energii mówi o tym, że wychodzicie, bliźnięta single, z tego braku, z braku posiadania drugiej połówki. Zobaczcie, mamy kochanków. Tutaj mamy pazia. Może tak było, że bliźnięta single się zamrażały. Także słuchajcie, bliźnięta, jeśli jesteście teraz, nie wiem, na dystans z kimś, z czymś, otwórzcie się, bądźcie jak ten paź kielichów, słuchajcie, on tutaj zerka do tego kielicha i on wie, że tam są wspaniałe rzeczy na niego czekają. Co czeka? Miłość. Słuchajcie, mamy kochanków. Kochane bliźnięta, nie zamykamy się w tym tygodniu i ja właśnie widzę, że to jest jakieś wyjście z impasu, wiecie? Odmroże... Coś się dla Was odmrozi, bliźnięta single. Dosyć przez nieprzespanych, <coughs> przepraszam, nieprzespanych nocek, stresu związanych z jakąś sytuacją. Wy się otwieracie, coś takiego się zadzieje, kochani, z tą informacją. To jest w ogóle też internet.
Ta osiem, ósemka buław, czyli wasza energia na te dwa naj, najbliższe tygodnie, no powiedzmy, to jest właśnie internet, to jest działanie w internecie, buszowanie, słuchajcie, może rzeczywiście szukanie drugiej połówki, także myślę, że bliźnięta się otwiera. Może na jakiegoś tam Tindera się zapisujecie, czy gdzieś tam, słuchajcie, i dobrze, róbcie to, bo to zaprowadzi Was do miłości. Zobaczcie, mamy kochanków, jest to miłość wszelaka. Miłość wszelaka w sensie miłość do drugiej osoby, ale też taka miłość do ludzi, e, miłość wszechogarniająca. Także cokolwiek robicie, bliźnięta, otwierajcie się. Karty mówią, że macie się otwierać. Jeśli jeszcze się nie otwieracie, na bank się otworzycie w tym tygodniu, bądź w przyszłym tygodniu. I słuchajcie, i to, to zamrożenie idzie w zapomnienie, co? Dosyć tego, dosyć tego zimna. Bliźnięta, niespodzianka zatem. Jaka jest niespodzianka, kochani, dla Was na przyszły, no na ten tydzień i drugi tydzień, <laughs> na tydzień piętnasty i szesnasty. Bliźnięta niespodzianka dla Was, ale cieszę się dla tych singli, fajnie, to jest, słuchajcie, ewidentnie wychodzicie, odmrażacie się. Wiosna w końcu, bliźnięta już będą miały niedługo urodzinki, no może niedługo, <laughs> może jeszcze nie aż tak niedługo, ale światło jest w tunelu, kochani, niespodzianka. Wow! Sąd ostateczny. To jest Wasza niespodzianka, kochani. Wow. E, o, <laughs> o, super. Słuchajcie, macie dwie rzeczy, dwie osoby, podejmiecie decyzję, będzie to decyzja dla Was dobra. Jeżeli nie ma dwóch rzeczy, dwóch, e, no dwie prace mogą być, wiecie, też tak. Generalnie ta dwójka mm, pentakli, coś dodatkowego do nas przychodzi. I ja myślę, że bliźnięta to może tak być, że po prostu uda Wam się pomyślnie coś zamknąć, jakąś sytuację związaną z Waszą drugą pracą, z drugą inwestycją. Ehm, mhm. I kochani, też tak może być, że wygramy proces. Tak. Mhm. Jeśli jakiś bliźniak tam czeka na informację, mhm, to przychodzi i ta informacja może być dobra, w sensie, że dostaniecie um, że wygrany proces. Wspaniale. Słuchajcie, dopowiem, dopowiadam ten sąd ostateczny, ale jest to super energia. Jest energia świeżości, jest energia zmartwychwstania, bliźnięta. Wy powstajecie, <laughs> co? Z tego marazmu z powrotem do żywych. To jest ta niespodzianka. Rzeczywiście może poznacie kogoś fajnego i ta osoba da Wam kopa, bądź generalnie jakaś fajna informacja przyjdzie w Wasze pole rzeczywistości, miłość, dogadanie się. I jeśli ktoś czeka, to jakieś przeprosiny też, wiecie? Uuu, fajnie, dobrze. Mhm. Uuu, diabeł.
A, i koło fortuny. Super, i dwie buławy. Kochani, kochani, e, jest dobrze, jest fajnie. Ja myślę, że tą niespodzianką to jest właśnie uwolnienie się od tego diabła. Że w końcu jakiś cykl się dla Was y, pomyślnie zakańcza. Coś nowego do Was przychodzi razem, słuchajcie, z tym kołem fortuny i z tą energią y, sądu ostatecznego, że po prostu czekaliście już na coś od jakiegoś czasu, na rozwiązanie, na dobre rozwiązanie dla Was, kochani. I to przychodzi, przychodzi to w tym tygodniu jako niespodzianka. Podejrzewam niespodzianka, niespodzianka, ponieważ szybko to nadejdzie, co? Przy tej ósemce buław to szybko się dzieje. O, wiecie, ciężko jest złapać nawet ten balans. Ale super niespodzianka, naprawdę. To też jest takie ozdrowienie, no, ozdrowienie i dogadanie się, też dogadanie się ze samym sobą, no, znalezienie tego, co sprawia, że jesteśmy szczęśliwi. To jest właśnie to, słuchajcie. E, super. Jakaś kasa też do Was idzie, kochane moje bliźnięta. Jeśli czekacie, to idzie. Idzie kasa. Dobra, jest spoko. E, bliźnięta, praca, finanse. Co tam w pracy, co tam w finansach? Praca, finanse, praca, finanse. Dla bliźniaka. Ojej. Tu. Eee, okej, okej, okej. O, i gwiazda. Gwiazda. Eee. Chciałam powiedzieć, kochani, że w pracy, w finansach e, widzę taką straconą energię, w sensie wkładacie w coś dużo energii e, i okaże się to na darmo po jakimś czasie. Ale myślę, że to nie chodzi tu o to w tym rozkładziku. Ja myślę, że to, zaraz już dopowiadam. Ja myślę, że tutaj chodzi o to, że będziecie mieli do czynienia, yy, chodzi o finanse bardziej właśnie z, z jakimś pośrednikiem. Czy już ten pośrednik drugi raz mi wyskoczył? To jest, słuchajcie, jakaś osoba bądź instytucja, która ma coś, czego wy nie macie. Osoba, która ma jakąś wiedzę. I myślę, że może będziecie się spotykać właśnie z tą osobą, która da Wam yy, rozjaśnienie sytuacji w sprawie finansów, pracy. Tak. Też tak może być, że jakiś bliźniak szuka pracy przez agencję i właśnie będzie miał do czynienia z tą agencją w tym tygodniu. Będzie przychodziła informacja od agencji w sprawie pracy. Ale też tak może być, że będą Wam głowę zawracać, wiecie. Powiedzą, pani, bliźniak, tutaj wyślij, tu napisz, zadzwoń. I Wy to wszystko zrobicie i się okaże, że na darmo. Co? Ale zobaczmy. Dopowiedzmy tą siódemkę.
Widzicie? Po raz drugi ósemka buław, informacja przychodzi jak w mordę szczelił. Słuchajcie, ważna informacja i to w ogóle dużo tej informacji. Po prostu podejrzewam, że będzie się dużo działo, jeśli chodzi o pracę, finanse. To jest wszystko połączone, słuchajcie, bliźnięta. Działacie, może ktoś z Was, e, zobaczcie, po raz drugi Judgment. Po raz drugi, słuchajcie, wyszło nam e, zmartwychwstanie, super energia. Po prostu przychodzi do Was jakaś informacja, słuchajcie, która sprawia, że odżywacie. Jeśli chodzi o pracę, finanse, Wasze finanse odżyją też. Uuu, umiarkowanie, jest flow. Jest ten dobry flow, energia płynie. Wow, cesarzowa. Może tak być, że jakiś bliźniak spotka się ze swoją szefową, która da mu dobrą informację, może podwyżkę, może jakiś awansik, coś, na co czekaliście, słuchajcie, w pracy, w finansach. Wygląda to super. Jeszcze przy tym umiarkowaniu to jest w ogóle zadowolenie z tego coś. Wow, ale mocne karty. Widzicie? Przychodzi informacja do Was. Tą informacją może być tak, że osoba jakaś, jakiś ten pośrednik od kogoś, może to być jakiś bank, słuchajcie, zakańcza się dla Was coś pomyślnie. Ojejku, przepraszam. I kurczę, super. I umiarkowanie, jesteście zadowoleni. Super, wspaniale, bliźnięta. Dobre macie karty, dobra energia. Yy, kochani, rada bądź wynik tego czytania. A rada bądź wynik tego czytania dla moich kochanych bliźniąt. Wow, super. Złapanie balansu to też jest takie łapanie balansu w pracy i z finansami, wiecie? Może musieliście nadgo- nadgonić robotę. Może, o właśnie, może bliźniak był na jakimś wyjeździe i teraz wraca do pracy, musi nadgonić robotę. Tak też może być. A tu mamy rada bądź wynik. Uuu, justice, sprawiedliwość, super, kochani. O, zobaczcie, a tutaj mamy rydwan. Kochani, uwaga, bliźnięta, no właśnie, to też właśnie mogą przyjść jakieś mandaty. Uwaga na, na, na szybkość w tym tygodniu, w ciągu najbliższych dwóch tygodni. Przemieszczamy się w sposób legalny, czyli nie przekraczamy prędkości, ostrożnie jedziemy, jedna sprawa. Druga sprawa jest taka, kochani, że po prostu przyjdzie jakaś informacja. Bądźcie na to gotowi, szybko przyjdzie informacja, <laughs> po raz setny mówię o tej informacji, nie? Przyjdzie, słuchajcie, z sądu, z jakiegoś urzędu i ta informacja będzie dla Was dobra, czekacie na nią, także szykujcie się, bliźnięta. Generalnie jest to, jest to taka właśnie energia wyważania. Także słuchajcie, bliźnięta, cokolwiek przyjdzie, jakakolwiek ta informacja będzie, słuchajcie, nie bierzemy wszystkiego na klatę, tylko analizujemy. Ok, to jest dla mnie, biorę, to nie, nie biorę. No, tak to wygląda. Super, fajnie, podoba mi się to. Dzięki serdeczne, bliźnięta, pozdrawiam, pa, pa!